Gości Tomek Kiciński, witamy Tomku na konferencji i myślę zadowolony z postawy swoich podopiecznych Marcin Wróbel, trener pomarańczowo-czarnych. Tradycyjnie prosiłbym o krótki komentarz do tego, co oglądali kibice dzisiaj na dzień dobry 2019 roku, wiosna z kibicami przy Świętokrzyskiej, a potem jeśli będą pytania z sali, prosiłbym o odpowiedzi na te pytania. Tomku, rozpoczynam od twojego komentarza.
Pierwsza podstawowa rzecz, chciałem trenerowi Marcinowi pogratulować i życzyć powodzenia w tej drabince dalej, w tym Pucharze Polski. Natomiast no cóż, mecz potoczył się, wszyscy widzieli. No. Ogólnie pierwsza połowa no, dosyć dobra w wykonaniu moich zawodników, no jednak przewaga drużyny gospodarzy, wykorzystanie tych dwóch sytuacji, 2-0 do przerwy. No, druga połowa zaczęła dla nas się no, nieprzyjemnie. Ta druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona Kuby Florczyka spowodowała to, że no jednak z zespołem lepszym, jeszcze grając w osłabieniu, no ciężko było cokolwiek skonstruować, dlatego też z ławki krzyczałem, żeby spokojnie było. No i próbować ewentualnie tam jak coś skontrować, czy jakiś stały fragment gry. No natomiast konsekwencja tej czerwonej kartki była taka, no, że wiadomo, zdecydowaną przewagę wówczas już miała drużyna z Ostrowca, która dołożyła jeszcze 3 bramki, 3 celne strzały. Oprócz tego wiadomo, były jeszcze kilka sytuacji, aczkolwiek no, moim chłopakom muszę za walkę do końca pogratulować i no, cóż więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, tyle szkoleniowiec drużyny Zdroju. Marcin, twój komentarz do gry twoich chłopaków.
No tak, ja ogólnie jestem zadowolony, bo po długiej przerwie <clears throat> mecze o coś, czyli o punkty i o awans do następnej rundy. No wiadomo, Puchar Polski wiąże się swoimi prawami i tak naprawdę ten na papierze teoretycznie lepszy nie musi zawsze wygrać. To nieraz już się okazało, że były niespodzianki, dlatego cały czas uczulałem chłopaków, żeby podeszli do każdego spotkania, czy to się gra z teoretycznie lepszym czy słabszym zawodnikiem, tak samo i tak wyszło, tak wyszło. Cały czas cierpliwie, cierpliwie dążyliśmy do tych sytuacji, które się wytwarzały i tak się też stało. Trafiliśmy raz, później poprawiliśmy dwa i nasza pełna, pełna, pełna kontrola tego spotkania. W drugiej połowie tak naprawdę tutaj co Tomek powiedział, to na pewno nam też to pozwoliło troszeczkę mieć jeszcze więcej miejsca po czerwonej kartce. Ale mówię, ogólnie jestem zadowolony i cieszymy się dalej z kolejnego awansu. Na pewno przed ligowym spotkaniem za tydzień bardzo, bardzo pożyteczny naprawdę mecz i I tak naprawdę no, ja ogólnie nie obawiałem się o moją drużynę, jeśli chodzi o przygotowanie, bo naprawdę fajnie wyglądaliśmy w tym okresie przygotowawczym i w sparingach. I tak naprawdę no, tylko kwestia była, żeby oni to pokazali na boisku i zagrali konsekwentnie. Także fajnie, cieszymy się bardzo i teraz już tylko tydzień czasu do tego, aby się przygotować jak najlepiej, czy przygotować, aby być przygotowanym do następnego meczu, który jest za tydzień ligowy.
Dziękuję trenerowi Wróblowi. Bardzo proszę, podaj panowie do Państwa dyspozycji. Pytania?
Marcin, przed nami runda cała. Czy stawiacie sobie jakieś cele, czy powiedzmy sobie będzie to walka o jak najwyższe miejsce w tabeli, czy po prostu już będziemy grać pod kątem przyszłego sezonu? Jak do tego podchodzicie?
Nie, gramy teraz, mówię, na dwóch frontach i chcemy jak najdalej zajść w Pucharze Polski, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa i tak naprawdę, no, jeśli chodzi zatem o ligowe, to no, stawiamy sobie wysokie cele. Chcemy punktować, chcemy dojść do tej czołówki i chcemy powalczyć o tą wyższą lokatę. Na pewno jesteśmy na to gotowi. Jeśli chodzi o mój skład, tak naprawdę mam naprawdę bardzo wartościowych zawodników już ogranych, połączonych z młodością i naprawdę będziemy się starać jak najlepiej pokazać i piąć się w górę tabeli. Wiadomo, boisko wszystko zweryfikuje, ale mówię, patrząc na moich zawodników i w tygodniu przed meczem i na meczu naprawdę widać chęć, widać fajny pomysł na grę. No ale mówię, no wszystko boisko zweryfikuje, ale naprawdę będziemy się starać psikusa zrobić niejednemu faworytowi tych rozgrywek.
Czy Bartek Smuczyński dzisiaj zagrał na dziewiątce, grał do tej pory okazyjnie na dziesiątce, ale dzisiaj na dziewiątce, jak oceniasz jego grę?
No to jest zawodnik. Oj, ciężki, ciężki, ciężki temat, co tu powiedzieć w jednym zdaniu, ale naprawdę potencjał ogromny i to już każdy mu gdzieś tu mówi, nie będę tutaj mówił nic innego. Pracujemy nad nim, powiem tak, bardzo dużo gdzieś tam pracujemy nad nim, żeby te umiejętności swoje sprzedawał na boisku. No i tak naprawdę no, troszeczkę inną rolę ja widzę w jego graniu, nie tylko do przodu, też chciałbym, żeby i pracujemy nad tym, żeby on popracował też w defensywie. Coraz lepiej to już wygląda.
Chce pracować, widać, że naprawdę zaangażowany jest bardzo. I tak jak mówię, na pewno będziemy z niego mieli pożytek, bo tak naprawdę no to jest tak, no można powiedzieć, że no zawodnik naprawdę bardzo, bardzo wysokiej klasy.
Jeszcze chciałem spytać o Marcina Wnuta, czy to, że nie będzie z nami w rundzie wiosennej, to zaburza Ci jakąś tam koncepcję, czy...
No na pewno, nie ukrywajmy, cały okres przygotowawczy był z nami. Też liczyłem na niego, na jego doświadczenie. Nagle 2 dni temu taka decyzja. Życie.
Jeszcze ja mam jedno pytanie do trenera. 3 dni temu pojawiła się wiadomość, że Tomek Persona znalazł się poza kadrą olimpiadą. Czy trener myślał, żeby może Tomka namówić do powrotu? Jest rozważany w ogóle taki temat?
Nie mam zamiaru nikogo namawiać. Tak naprawdę mają być zawodnicy tacy, którzy sami chcą tutaj grać. Nie wiem, co się wydarzy. Jeszcze mamy tydzień czasu. Tak jak mówię, na ten czas gdzieś tam jakieś pogłoski chodzą o Tomku Personie. Zobaczymy, no. Będzie temat, to możemy porozmawiać, ale tak naprawdę na ten czas jestem zadowolony z tej kadry, którą mam. Ale tak jak powiedziałem, no jakości nigdy nie za dużo. Jeśli on będzie chciał pomóc, jeśli gdzieś tam dojdziemy do jakiegoś porozumienia, no to... Ale tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że on przyjdzie tutaj, będzie miał jakieś miejsce w składzie. No, skończyły się te czasy, gdzie tak naprawdę się daje za jakieś tam zasługi, czy teraz, to jest teraz ten moment, ten czas, ma pokazać na boisku, że mu się należy miejsce w składzie. I zobaczymy.